Kinga Rusin od lat żyje w bardzo udanym związku z Markiem Kujawą. Para wydaje się niezwykle szczęśliwa, jednak unika udzielania medialnych komentarzy na tematy prywatne. Media obiegają właśnie informacje, według których dziennikarka miała w tajemnicy poślubić swego ukochanego. Kinga Rusin należy do grona najbardziej rozchwytywanych i cenionych prezenterek w Polsce. Gwiazda chętnie udziela wywiadów, jednak nie chce w nich zazwyczaj poruszać tematów prywatnych. Mimo że jej związek z Markiem Kujawą trwa od naprawdę długiego czasu, fani wciąż wiedzą o nim niewiele. Kinga Rusin wzięła potajemny ślub. Co ciekawe, media niespodziewanie obiegły właśnie informacje, według których Kinga Rusin miała w tajemnicy poślubić swego ukochanego. Jest to o tyle możliwe, że dziennikarka rzeczywiście skutecznie oddziela sferę prywatną od zawodowej i prawdopodobnie pozostawiłaby te wyjątkowe chwile jedynie dla rodziny oraz najbliższych przyjaciół. Skąd jednak wzięły się plotki o rzekomym ślubie Rusin i Kujawy? Źródło domysłów okazuje się naprawdę zaskakujące. Tajemnicę popularnej dziennikarki miała bowiem zdradzić Edyta Górniak. Edyta Górniak zdradziła tajemnicę Kingi Rusin. Gwiazdy przez długi czas pozostawały ze sobą w konflikcie. Po jednym z wywiadów, które wokalistka udzieliła prezenterce w Dzień Dobry T V N, pierwsza z nich zarzekała się, że już nigdy nie zagości w studiu programu. Nie chciała rozmawiać na wizji z dziennikarką, gdyż ta miała dopytywać o szczegóły życia prywatnego piosenkarki, chociaż miały poruszać tematy czysto zawodowe. Ostatecznie celebrytki pogodziły się jednak najpewniej na planie formatu Agent Gwiazdy. Górniak zgodziła się bowiem przyjść do Dzień Dobry T V N, kiedy odcinek prowadziła właśnie Rusin u boku Piotra Kraśki. Między paniami wywiązał się zaskakujący dialog, w czasie którego sekret jednej z nich miał zostać ujawniony.
Co za spotkanie! Mówiłaś, że już nigdy nie przyjdziesz do Dzień Dobry T V N, powiedziała z uśmiechem dziennikarka. A ty mówiłaś, że nigdy nie wyjdziesz za mąż, odpowiedziała szybko wokalistka. Chociaż piosenkarka mogła oczywiście odnieść się do pierwszego ślubu Rusin z Tomaszem Lisem, fani są przekonani, że prezenterka ostatecznie zdecydowała się na powiedzenie sakramentalnego tak Markowi Kujawie. Prawdę w tej kwestii zna jednak jedynie sama dziennikarka.